Panie Przewodniczący kół z Puław, z Żyrzyna, witam serdecznie wszystkich miłych gości z Puław, z innych miejscowości, no i z naszych tutaj mieszkańców z gminy Żyrzyn. Jestem kolejny raz zaproszony na, ten, na to noworoczne spotkanie. Zawsze chętnie przyjmuję zaproszenie. Bardzo się cieszę, że Państwo chcecie do nas, do, do Żyrzyna przyjeżdżać. Myślę, że poprzedni, na poprzednich spotkaniach bardzo dobrze się bawiliście i dzisiaj też życzę Państwu udanej zabawy, udanego spotkania. W związku z tym, że jest nowy rok dwa tysiące dwunasty, spotykamy się na początku tego roku. Też przyjmijcie Państwo ode mnie najserdeczniejsze życzenia. Przede wszystkim dużo, dużo zdrowia, no, tych podwyżek emerytur i rent jak najwięcej, żeby było, a podwyżek cen w sklepach jak najmniej, czego i sobie życzę. Szanowni Państwo, chciałbym, żebyście w swoich rodzinach, wśród znajomych zawsze się spotykali z życzliwością, z pomocą, żebyście mogli w zdrowiu szczęśliwie wspólnie żyć i biesiadować. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.